Cześć, witam was na kanale GraNaKompa, moi drodzy. Ja jestem Fabellus, a to jest, no cóż, ostatni odcinek z serii Zatoka Gdańska w grze Transport Fever dwa. No kochani, prawie miesiąc, prawie miesiąc ciągnęliśmy tę serię, prawie codziennie ukazywały się odcinki, no i cóż, wszystko co dobre szybko się kończy. Minął miesiąc, my już praktycznie podpięliśmy wszystkie linie pasażerskie, połączyliśmy miasta, także mogli sobie nasi pasażerowie śmigać tutaj na, na, na trasach, mają połączenie praktycznie do każdego miasta, w większości kolejowe, ale również drogowe, autobusowe, tak i morskie. Zobaczmy, jak to wszystko wyglądało. Widzimy właśnie naszą rafinerię i przejeżdżający pociąg w malowaniu, z lokomotywą w malowaniu P K P Cargo. To wy mnie namawialiście do tego, żeby, żeby ją ściągnąć, daliście namiary. Skorzystałem jak najbardziej, no i pojawiła się ta lokomotywa tutaj u nas na, na mapie. A to już Gdynia, no przejeżdża oczywiście ten nasz skład z, z paliwem, bo to już, to już z rafinerii paliwa wyjechał. Z tym dworcem było naprawdę dosyć sporo zabawy, było czasami trudno, ale to jest świetny model. Ja znowu nie pamiętam tak naprawdę, czy to jest Drezno, czy Berlin, ale chyba Drezno. Wy mnie zawsze w chwilach zwątpienia poprawialiście, czy to na live'ach, czy, czy w komentarzach. I, i, i pewnie tym razem też się tak stanie. Świetny model, naprawdę, świetny model dworca, w ogóle świetny dworzec jako taki, tak, więc, więc no, no, można było tutaj cudawianki zrobić. Natomiast ja żałuję, że was nie posłuchałem w pewnym aspekcie, a mianowicie wy pewnego momentu, w pewnym momencie namawialiście mnie do tego, żebym robił magistrale czterotorowe w pewnych tam rejonach. Ja uparłem się na dwutorowe i w sumie to, to był lekki strzał w kolano. Ale już tłumaczę, z czego to wynika. Widzowie, którzy pamiętają serię Donators z pierwszej odsłony Transport Fever, zapewne, zapewne wiedzą, że, że tam czasami przesadzałem i te magistrale potrafiłem nawet ośmiotorowe zrobić. Choćby z Dudińca, jeżeli ktoś sobie dobrze przypomina. Natomiast, natomiast tutaj chciałem, no, żeby było tych torów zdecydowanie mniej, a bardziej kombinować rozjazdami.
Okazało się, że przesadziłem w drugą stronę, tak z jednej ewentualności wpadłem w drugą, no i tak jak tutaj do Gdańska na przykładu mogła prowadzić czterotorowa magistrala i, i, i więcej pociągów naraz by mogło wjeżdżać, tak niestety zrobiło się takie wąskie gardło. I co prawda pociągi nie blokują się, nie korkują się, co, co, czego się obawiałem, a właściwie bardziej obawiałem się tego blokowania czołowego. Na całe szczęście udało się nam tak to ogarnąć, że wszystko działa płynnie, nic, nic tutaj tak na dobrą sprawę się zdrożnego nie dzieje. Tutaj już pola, tutaj już pola, a w oddali, moi drodzy, zagrody, tak? Zagrody z krowami, też chcieliście koniecznie krowy. No dobrze, wyszedłem wam naprzeciw i te krowy <laughs> dałem, ale dodałem również konie. Także konie są, krowy są, nie ma chyba tylko świnek, jeżeli dobrze pamiętam. No i tam jakieś ptactwo, wiem, że, że było, widziałem, że było ptactwo, no, no tego ptactwa też nie dawałem. Tutaj mamy ujęcie z drugiej strony, gdzie lepiej widać te zwierzątka, a tam w oddali, zobaczcie, taki duży caterpillar stoi. A to już jest, jeżeli dobrze kojarzycie, jeżeli dobrze pamiętacie, to jest dworzec obsługujący zarówno Bieszkowice, jak i Wejherowo. Jeden z moich ulubionych dworców, tak na dobrą sprawę. Tutaj oprócz Gdyni, tego gdyńskiego dworca, no to ten jest też moim takim ulubionym. Lubię tutaj po prostu sobie przyjeżdżać. O, tam widzimy, jak rusza skład P K P Intercity. No i, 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 i to też jest w sumie dosyć fajnie, że dwie lokomotywy E P zero dziewięć były udostępnione wraz z wagonami Eurofirmy w malowaniu P K P Intercity. E, tutaj Katrina powiedziała, że to fajny, fajny widok jest. To nie jest tak, że jeden pociąg jechał za drugim. Nie, nie, nie. Ja tu przeciąłem po prostu tak, żeby wam pokazać trochę więcej przejeżdżających pociągów, a nie tylko jeden. A to już jest kopalnia węgla, moi drodzy. Oczywiście Marta śpi na swoim dobytku, pilnuje tego wszystkiego. Oczywiście rozbudowana jest ta kopalnia, bo jak wiemy, no, no podstawowe przedsiębiorstwa nie są takie duże. To jest mój, jeden z moich dwóch jamników, słuchajcie. Yy, zmieniłem te, <laughs> zmieniłem te składy, które wożą yy, naftę bodajże tam z szybów naftowych. Jeżdżą takie dwa składy. I zobaczcie, jakie to jest długie. sześćset baryłek tej, tej nafty potrafią przewieźć do rafinerii ropy naftowej. I powiem wam szczerze, siedziałem tutaj i liczyłem z zegarkiem w ręku, ile zajmie mu przejazd przez, znaczy, no, ile zajmie mu przejechanie tutaj przez ten przejazd kolejowy. Około pięćdziesiąt sekund.
Ciekawie, ciekawie, ale mimo że on jest taki długi, mimo że to, to może i przesada, bo niektórzy mogą stwierdzić, że a, mogłeś puścić ze trzy składy albo cztery. Nie, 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 nie mogłem, dlatego że to już było nieefektywne, a uwierzcie, próbowałem. Więc dwa składy po sześćset sztuk każdy zabiera, to było najbardziej efektywne. No to też, też mamy tutaj podgląd na, na te same szyby, tam w oddali pociąg wjeżdża, natomiast tutaj również ciężarówki zabierają nafty do rafinerii ropy naftowej i dzięki tym dwóm pociągom plus tym ciężarówkom yy, dostaliśmy dosyć mocny zastrzyk zarobkowy. Także mój taki osobisty challenge, który sobie narzuciłem w postaci wydania wszystkich pieniędzy, no spalił na panewce ze względu na fakt, że w pewnym momencie zacząłem zarabiać, tutaj właściwie pod koniec rozgrywki zacząłem zarabiać między czterdzieści cztery a czterdzieści siedem milionów. Tam wcześniej widzieliśmy statek z paliwem do, jas-, do jastarni, natomiast później był tramwaj, a tu mamy panoramę Gdańska, tak z, loty, z lotu ptaka i naprawdę dosyć fajnie to wygląda. A tu już jedziemy, słuchajcie, z składem P K P Intercity. Wewnątrz przedziału nie mogłem sobie odpuścić tej przyjemności, żeby się przejechać, jak również, żeby wam pokazać. Dosyć fajnie to jest zrobione. Jak na standardy Transport Fever, no to trzeba przyznać, że dosyć fajnie jest to zrobione. No i że można tam się przejechać, no to też fajnie, tak? Hmm, tutaj już, już yy, mówiłem, że, że to E P zero dziewięć jest. Nie pamiętam, to chyba do Karwi jest, jest pociąg. Natomiast tu już mamy z wnętrza kabiny, zobaczcie, tam, tam na dole, tam, tam ręce są, słuchajcie, tak? To, to ręce Pabelusa, on kieruje tą, tą lokomotywą, tam steruje nią, bo, bo trzeba. No i, i naprawdę spoko to wygląda, spoko to jest zrobione. Tu już znowu wjeżdżamy na dworzec obsługujący Bieszkowice i, i Wejherowo. No tak jak powiedziałem, jeden z moich ulubionych dworców, bardzo lubię tu przyjeżdżać. Marta, musisz wybudować dworzec w Bieszkowicach, żebym mógł się sobie pojeździć. Tam w dali, w oddali widzimy kamieniczki, one by się nadawały w sumie bardziej do Gdańska w mojej opinii. Natomiast, no jak wiecie, ja Gdańska jednak nie ruszyłem, zmieniłem zdanie, bo stwierdziłem, że to już troszeczkę za dużo e, roboty, przerabiania i, i lagów. Spójrzcie tutaj na siedzenie, za chwilę pojawi się tutaj nasza bohaterka. Voila! <laughs> Mamy ją! Pamiętacie tę piękną, jakże ponętną panią z jednej z miniaturek któregoś tam odcinka z naszej serii Zatoka Gdańska? Ona mnie prześladuje. Przez chwilę było wnętrze husarza, a teraz mamy wnętrze kibelka. Też chciałem się tym przejechać, tylko nie rozumiem, bo tam w oddali znikały drzewa. Tak nie wiem, nie wiem dlaczego.
Moi drodzy, nie wiem jak wy, ja świetnie bawiłem się tutaj podczas tworzenia tych, tych odcinków, podczas tworzenia całej mapy, tak na dobrą sprawę. Ja bardzo się cieszę z tego tytułu, że, że ta seria spotkała się z takim zainteresowaniem, ponieważ wyświetleń było dosyć sporo i, i fajnie. No oczywiście nie każdego jestem w stanie zadowolić, były łapki w górę, były też łapki w dół, no, na całe szczęście więcej tych łapek w górę, ale cóż, najważniejsza jest dobra zabawa. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że byliście, dziękuję wam za aktywność. Teraz trzeba troszeczkę odpocząć od Transport Fever, natomiast kolejna seria ruszy już wkrótce. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.